Cześć, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z gry Roblox i dzisiaj sobie zagramy w taką grę, oto. Dobra, bez przedłużania zacznijmy sobie grać. Mam nadzieję, że mi się serwer właduje. Jesteś chwilę od uruchomienia gry. O, dobra, będzie. Czyli mam pewność, że na pewno mi się właduje. To będzie pewnie jakiś bardzo krótki odcineczek też, jakiś jeden z krótszych, bo... Czekajcie, włączę głosik. Bo to jest pierwszy odcinek. Ojejku, czekajcie, bo nawet plecak mi się nic nie władowało. Chwila. Muszę postać chwilę, niech się mapka mi właduje. O, ja właśnie tak jak ten, to miałem właśnie ten spadochron. Ten, co ma tam tak dużo pszczółek, to właśnie miałem tamten. Miałem ten właśnie plecak i to do kopania i tamten spadochron miałem, dobra. I więc przechodźmy sobie do grania. Ja zawsze sobie robiłem... Ojejku, jestem przyzwyczajony, że mam spadochron. I teraz tak, bo muszę jedną rzecz sprawdzić. Bo z shiftem się szybciej nie biega, ale mam jedno pytanie, bo ja musiałem zawsze kody wpisywać, żeby mieć pierwszą pszczółkę, bo potrzebuję 1000. No ale... A nie, dobra, wiem jak to zrobię. Tylko ojejku, jak to powoli kopię. Ja wtedy miałem w minutę pełen plecak, a teraz od nowa zaczynać jednak to jest... Tu ktoś biega sobie. Dobra, kopmy, kopmy sobie, dobra. Pytanie, czy ja mogę się tu opróżnić? Jeden ticket, tak? Dobra. To od razu wam pokażę w tym odcineczku, gdzie jest wejście do jaskini, w której jest ticket. Patrzcie, idziecie tu, tu, tu i widzicie, tu jest tikecik. Tylko że tędy się nie da do niego wejść. Tu macie dziurę, wskakujecie do niej. I tu hopsia, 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 hopsia i macie tikecik. Tu jest lawa, ale jak będziecie skakać, to was nie zabije. I w tej jaskini jeszcze jest tam. O nie. Nie skoczyłem. Dobra. No, odrodzić mnie proszę. Dobra. I co? O, aha, dobra. No to dobra, jeszcze pójdziemy, dopóki nic nie mamy. To wam jeszcze szybciutko tam wskoczę. Postaram się. Dobra, hop. Hop.
Hop. Hopsia. Tamto nie wiem, coś było. Trzeba mieć chyba coś kupić było trzeba tamten taki z rogami, bo ja już nie pamiętam. Jak te, no nie, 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 skacz, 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 skacz. Dobra. Jeszcze raz. Jak ta postać w ogóle powoli biega i skacze jak nisko. Jestem przyzwyczajony do tych. O, dobra. I jak widzicie, tam jest wyjście. O, bo tam to jest sklep. Nie, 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 nie. Dobra. Tam na razie nie będę szedł. Ale mamy ticketka, więc możemy nakopać sobie cały plecaczek i go tam sprzedać, bo żeby opróżnić tutaj, to muszę mieć jedną przynajmniej pszczółkę taką. To mnie ona opróżni, ale żeby ją mieć, to muszę ją najpierw kupić za 1000. O, tutaj jest to fajnie. O, mogę sobie truskawkę nazbierać. O. No i takie właśnie biedronki to będą zabijały moje pszczółki, ale tu jak widzicie ktoś był i ten. I kogoś pszczółki tak jakby zabiły to. Dobra, to warto zbierać. O, dobrze, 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 dobrze. Kop to, kop, kop to. Jak on powoli to kopie. No dobra, jak się ruszam, to widzę, że na kamerze się ten obraz rozmazuje. Dobra, i za chwilę mamy pełen. Dobra. Bo ja sobie jak pierwszy raz tą grę grałem, to ja to rozwiązałem tak, że kody wpisywałem, bo jak wchodzicie w to, to macie enter code. Możecie sobie wpisać kod na pieniądze, czy tam na coś. Ja tak zaczynałem. Aha, dobra, czekaj, ja źle biegnę. Bo ja powinienem biec tutaj do... kupić nową ten. Open, kupujemy, dobra. I sobie biegniemy, biegniemy, shift, no to nic, shift nic nie daje. I teraz tak, wchodzimy w to. No i jak widzicie, mamy dwa tikety i mamy... A, to żeby zacząć, to mamy, dobra, jest. Dobra, pierwsza, druga jest. O. I teraz, tak jak widzicie, lecą za mną dwie pszczółki i one mi pomagają szybciej kopać to. Tak samo jak na przykład zabijając pajączki albo różne te owady. Dobra, wchodzimy do góry. O, i jak widzicie, tutaj są takie dwa te. Tylko czekaj, o, i moje pszczółki atakują, tylko że na razie mają pierwszy level i dlatego tak słabo, bo ja jak grałem, to miały 10. A to już wszystkie mają pierwszy i dlatego. I muszę skakać, robić uniki, bo tutaj mam życie, jak widzicie u góry, o tu. Dobra. No weźcie pszczółki. No. Jak się dziwnie zaczyna grać od ten, jak było się prawie najlepszym.
Dobra, no i możemy sobie pozbierać jakieś pieniążki tu, tylko jeszcze nie zabiły jeszcze. I jak będą miały pszczółki nowy level, to tutaj mi się pokaże tylko informacja, że no jejku, bo mnie zabiją. No weźcie, gdzie te... A, pszczoły poszły spać, bo się zmęczyły. Dobra, to ja nie będę ten, bo i tak to i tak nie było sensu. A jak widzicie, one sobie tu śpią u mnie. Mogę sobie oddalić, a przybliżyć to tak. O, i mogę się rozładować, tylko muszę poczekać, jak one się wyśpią. O. I ciągną i... Tylko czemu A, dostaję pieniądze, dobra, to jest ten. Dobra. No i to tyle. No tu mamy sklep. No, co tu mogę kupić? O, a ja tam mogłem skoczyć i tam jest taki ten. No co tu? Są rzeczy różne do kopania. Tu są plecaki, a tu są, że dodaje mi lepsze skakanie, mniej obrażeń, przez kask dostaję mniej obrażeń. I takie tam różne rzeczy. O, a ja akurat doszłem tam do 20, jak miałem 20 pszczółek, to wtedy mogłem tam wejść, bo to jest level od pszczółek. No i weszłem tam, tylko że to się tam nie opłacało wejść. No i tak, o, pierniczek. Coś się robiło z pierniczka. A, już pamiętam. Tu się wchodziło i tu można kupić różne rzeczy też. Za 5 można kupić ten. Dobra, weź dobra. Zamykamy. Znam więcej jaskiń. Na różnych poziomach znam. Jeszcze dopóki... Jeszcze sobie pójdziemy, pokażę wam jeszcze jedną, bo na tym poziomie już więcej nie będzie. Ale pokażę wam jeszcze jedną, którą znam. Idziecie sobie tu, tam na sam koniec idziecie. No dawaj, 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 dawaj. Czekajcie. Poczekam, jak zabiją. O, widzicie? Level drugi moja pszczółka ma jakaś. Nawet druga chyba też. Levele mogę sprawdzić tam w swoim ulu, a tutaj wchodzicie, tu i przez tą dziurkę wskakujecie i tu jest taki ten, jak ja miałem tak niby dobry byłem, to nie zdołałem go ubić. Także on jest <laughs> bardzo mocny. Więc ja na razie nawet tam nie idę. Więc to by było na tyle chyba w tym odcineczku. Pójdziemy się opróżnić i będę się żegnał. Bo znowu będę miał pełen... Dobra, dokopiemy już do pełna. Okej.
Ale jakaś mgła się pojawiła w tej grze teraz. O, drugie levele są. Tutaj mam ich energię, ile ten, ataku. I mogę je zmieniać na przykład na legendarne albo na takie różne. Właśnie mając tam taki słoiczek, co jest tam u góry, co chciałem tam skoczyć, a mi się nie udało. No. Mamy 700. Jeszcze szybciutko pójdziemy tylko sprawdzić, ile ten. Ile to kosztuje nowa ten. O, 650 monet. To sobie bym mógł już kupić. Ale tutaj, jak widzicie, są różne ten. 114 tysięcy, 5, 800 monet. Więc takie tu są ceny. Więc to by było na tyle. Trzymajcie się. Pa, pa.